Dobry wieczór, witajcie. Monika, Perfumowy Orient Express i chciałam nagrać dla Was takie postscriptum do ostatniego filmu, gdzie przedstawiałam najlepsze zapachy, jakie poznałam w 2022 roku. Umknął mi jeden zapach. No, nagrałam ten film i opublikowałam go i pomyślałam sobie, o kurczę, no zapomniałam o jednym zapachu. Jak to się stało? Nie wiem. To chyba COVID namieszał w moim życiu, bo od kiedy przeszłam tę chorobę już dosyć dawno temu, to po prostu zauważyłam, że zawieszam się, że mój mózg nie pracuje tak jak do tej pory, jak wcześniej. Po prostu się zawieszam albo zapominam o pewnych sprawach. A może to po prostu wiek, nie wiem. W każdym razie, o jakim zapachu zapomniałam wspomnieć? No, Iris Malika Choparda, nowość 2022, zapach wspaniały, cudowny, jakościowy, welurowy, kwaskowaty, słodki, głęboki, ciemne owoce w głębokim lesie, no coś pięknego. Odlewka, która do mnie przyszła, używałam ją codziennie, nie mogłam się od tego zapachu oderwać, no i z pewnością zakończy się to u mnie flakonem. No i dlatego nagrywam to postscriptum, ponieważ po prostu zapomniałam o tym zapachu napomknąć, a jest to naprawdę bardzo wartościowy, piękny zapach. Właściwie brzmi bardziej niszowo niż mainstreamowo, plus cudowny flakon, także powinien znaleźć się w tym podsumowaniu, ale ponieważ się nie znalazł, to być może powstanie jeszcze jeden film z taką kategorią najlepsze zapachy 2022 roku. Te, które powstały w 2020 roku, chociaż będzie to krótka lista, dlatego że moim zdaniem no, nie było zbyt wiele dobrych zapachów, no ale właśnie Iris Malika to na pewno jest ten zapach, który byłby tam triumfatorem. To tyle takim tytułem postscriptum, jeśli chodzi o poprzedni film. No i jeszcze, żeby było troszeczkę też ciekawie, powiem o czymś nowym, że niedługo też w przyszłym tygodniu powstanie film. Jeden film będzie niespodzianką, a drugi film będzie... Będę testować zapachy, które nie są nowościami, ale które zawsze chciałam przetestować i nadarzyła się okazja. Czekam na nie i będę Wam recenzować zapach Shalimar Souffle Intense. Jedni mówią souffle, inni mówią soufflé. Nie wiem, kto ma rację. W każdym razie Shalimar Souffle Intense Guerlaina i jeszcze jeden bardzo tajemniczy zapach, który zawsze chciałam przetestować. Jesus del Pozo Black. Taka czarna kula. Zdania są bardzo podzielone co do tego zapachu. Jedni mówią, że to jest taki sensualny, seksowny, erotyczny, tajemniczy zapach, a inni piszą, że ten zapach obraża czerń, ponieważ w ogóle nie kojarzy się z czernią, nie kojarzy się z wieczorowością, nie kojarzy się ze zmysłowością. Jaka jest prawda? To się okaże. Mam nadzieję, że będzie to dla Was interesujące.
I to tyle tytułem postscriptum i tyle tytułem zapowiedzi. Życzę Wam cudownego wieczoru i do usłyszenia, do zobaczenia niedługo. Pa, pa!